Op Op Garage Racer. Mamy nowy przydatny filmik. W jednym z poprzednich filmów o interwałach serwisowych B M W obiecałem Wam osobny odcinek o wymianie oleju w skrzyniach biegów B M W i oto znów jesteśmy w Iwano-Frankiwsku. Oto nasza gwiazda, Bęben z błota do bogactwa. A w tym filmiku opowiem Wam o wymianie oleju w skrzyni biegów, którą przeprowadzi nasz menedżer zarządzający z Iwano-Frankiwska, Ilia. Przygotujcie więc popcorn, będzie ciekawie i zaczynamy.
Witam wszystkich, z tej strony Ilia, a dziś opowiem Wam o wymianie oleju w skrzyni biegów sześć H P i osiem H P. Omówię najczęściej zadawane pytania, jest ich cztery. Po co wymieniać olej w skrzyni biegów? Jaki jest interwał wymiany? Jakie są metody wymiany oleju? Co się zmienia przy tych pracach? Temat numer jeden. Ogólnie, po co wymieniać olej w skrzyni biegów B M W? Ponieważ B M W na przykład w książce serwisowej pisze, że olej w skrzyni biegów nie wymaga wymiany przez cały okres eksploatacji. Ale spójrzmy na to tak. Po pierwsze, mamy do czynienia z obciążeniem termicznym. Olej i tak się nagrzewa. Pełni nie tylko funkcję smarującą, ale też chłodzącą. W trakcie eksploatacji, poprzez nagrzewanie, ochładzanie i cykle temperaturowe, stopniowo zmienia swoje właściwości. Po drugie, jest jeszcze jeden ważny aspekt – zużywanie się pakietów ciernych. W skrzyni biegów znajdują się okładziny cierne. Pakiety sprzęgła to tak jakby pięć małych sprzęgieł ze zwykłej manualnej skrzyni biegów, tylko lekko zmodyfikowanych i umieszczonych w automacie. Kiedy włączasz konkretny bieg lub automat sam przełącza się na dany bieg, zaciskają się dwa, trzy lub jeden pakiet, w zależności od przełożenia. Skrzynia steruje tym procesem, dociskając okładziny cierne. Mamy tam dyski metalowe i tarcze cierne, które ocierają się o siebie, przez co może powstawać metalowy pył, wióry. Po pierwsze, te wióry dostają się do oleju i mogą wpływać na pracę skrzyni. Po drugie, zapychają filtr, przez co ten coraz gorzej oczyszcza olej. Im większy przebieg, tym gorsza jest skuteczność filtra. Mamy więc trzy główne powody wymiany oleju. Obciążenie termiczne, zużycie przez wysokie temperatury, zanieczyszczenia z pakietów ciernych, zapchanie filtra. Jak wspomniałem wcześniej, B M W w swoich książkach serwisowych w ogóle nie zaleca wymiany oleju w skrzyni biegów. Nawet na filtrze w misce olejowej automatu piszą, że to lifetime oil, czyli olej na cały okres eksploatacji skrzyni. Ale jeśli zwrócimy się do producenta tych skrzyń, koncernu Z T F, sam Z T F wyraźnie rekomenduje wymianę oleju w tych automatach co osiemdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia tysięcy kilometrów.
Na naszym doświadczeniu powiedziałbym, że jest to dość elastyczny wskaźnik, jak mówią, ponieważ wszystko zależy tylko od tego, w jakich warunkach eksploatowana jest maszyna. Jeśli weźmiemy idealną wymianę, to moim zdaniem jest to pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. To znaczy, jeśli podsumujemy ten ryzyko, to mamy od firmy Z F interwał wymiany od osiemdziesięciu do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Z ogólnego doświadczenia i ogólnych zaleceń, jeśli chcecie, aby samochód był w naprawdę dobrym stanie, a skrzynia biegów również, to pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Oczywiście, jeśli jesteście handlarzami, możecie z bardzo poważną miną powiedzieć ludziom, że B M W nie zaleca wymiany oleju w skrzyniach biegów i można jeździć przez cały okres eksploatacji. Ale podczas tego nie zapominajcie, że dla B M W, które sprzedaje Wam samochód, najważniejsze jest, abyście po prostu przejechali okres gwarancyjny i to wszystko. A jeśli chcecie dobrej i długiej eksploatacji, to trzeba dbać o samochód nieco lepiej, niż życzy sobie to dealer. O tym, dlaczego należy wymieniać olej, już Wam powiedziałem. O tym, jaki powinien być interwał także. A teraz przechodzimy do pytania dotyczącego tego, jakie opcje wymiany oleju w skrzyni biegów osiem H P lub sześć H P mamy. W odniesieniu do osiem H P i sześć H P to zasady, które dotyczą zarówno tej skrzyni, jak i tej skrzyni. Dwa warianty wymiany oleju. Możecie wymienić całą objętość roboczą, to około dziesięć litrów plus minus, w zależności od modyfikacji skrzyni. Albo częściowa wymiana, przy której wymienia się od pięciu do siedmiu litrów. Różnica w tych wymianach dla Was jako użytkownika. Po pierwsze, pełna wymiana oleju, ona jest droższa i wiąże się z nieco większym ryzykiem. I nie każdy serwis jest w stanie to wykonać. Niewiele warsztatów ma do tego odpowiednie warunki, ponieważ nie jest to zbyt powszechna usługa. Jeśli chodzi o wymianę częściową, to właśnie ten rodzaj wymiany rekomendowany jest przez Z T F, podczas której wymienia się tylko i pięć i pół, pięć, sześć, siedem litrów, w zależności od wersji skrzyni biegów i jej stanu. Jeśli mówimy o częściowej wymianie w skrzyni osiem H P, to wymieniamy cały filtr pod łóżkę, który zawiera magnesy wychwytujące metalowe opiłki. Natomiast pył cierny, który powstaje z okładzin pakietów sprzęgła, pozostaje właśnie w tej filtrze podłóżce, czyli plastikowa miska pełni jednocześnie rolę filtra. Przy pełnej wymianie oleju w skrzyni biegów wymienia się około dziesięć litrów oleju, ale problem polega na tym, że cały brud znajdujący się wyżej w skrzyni, czyli w hydrobloku, w samych pakietach ciernych, podczas płukania i pełnej wymiany może dostać się pod elektrozawór i go zablokować. W rezultacie skrzynia może całkowicie się zepsuć, na przykład zacznie się ślizgać po tej wymianie albo jakaś konkretna zmiana biegów zacznie działać nieprawidłowo. To nie jest reguła, może się tak nie stać, ale pełna wymiana niesie ze sobą takie ryzyko. Gdy wymieniasz olej częściowo, to zazwyczaj wymieniasz około pięć i pół litra. To średnia wartość.
To jest olej, który znajduje się w samym karterze skrzyni biegów, czyli w jej misce olejowej i wlewany jest bez użycia specjalnych narzędzi. W przypadku skrzyń osiem H P mamy dość ograniczone możliwości. Albo pełna wymiana, albo częściowa wymiana z wymianą filtra w misce olejowej. W przypadku skrzyń sześć H P jest trochę ciekawiej, ponieważ znajduje się tam mechatronik, który jest przykręcony dodatkowo do skrzyni. Pomiędzy mechatronikiem a główną obudową skrzyni znajdują się cztery gumowe tuleje oraz tak zwane adaptery, okulary, które wchodzą w skrzynię i łączą się z mechatronikiem. To przez nie przepływa olej. Podczas eksploatacji, a także pod wpływem obciążenia termicznego, te elementy mają tendencję do delikatnego kurczenia się. W wyniku tego część ciśnienia oleju ucieka przez te tuleje lub okulary mechatronika. Dlatego w przypadku skrzyni sześć H P zawsze zalecamy demontaż mechatronika i wymianę wszystkich się tuleje. Ale istnieje również opcja wymiany oleju bez demontażu mechatronika. Jest to nieco tańsze rozwiązanie, jednak może przynieść gorszy efekt, ponieważ część ciśnienia oleju nadal może uciekać przez te tuleje. Jeśli chodzi o wszystkie filtry, mamy kilka wariantów. W przypadku skrzyni osiem H P mogą występować różnice, na przykład dla obudowy E siedemdziesiąt lub dla trzysta trzydzieści pięć Active Hybrid. Na przykład filtr miskę olejową w modelu trzysta trzydzieści pięć Active Hybrid trzeba zamawiać osobno, ponieważ różni się konstrukcyjnie i pasuje tylko do tego konkretnego modelu. Natomiast w standardowych skrzyniach osiem H P, takich jak te montowane w F trzydzieści czy F dziesięć, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków wszystko jest dostępne od ręki na naszych stacjach. Jeśli chodzi o skrzynię sześć H P, również występują pewne różnice. W niektórych wersjach mamy plastikową miskę olejową z wbudowanym filtrem, natomiast w starszych konstrukcjach, jak w pierwszym X pięć E pięćdziesiąt trzy, stosowany jest zielony metalowy podkład i osobny element filtrujący. W takim przypadku wymienia się tylko filtr i uszczelkę. W nowszych wersjach skrzyni sześć H P wymienia się, podobnie jak w osiem H P, cały filtr razem z miską olejową. Czyli jest to plastikowa miska olejowa. Ma w środku filtr, ma dwa magnesy. Magnesy wychwytują metalowe cząstki, a sam filtr wychwytuje części cierne. Teraz przejdźmy do rozwiązania. We wszystkich naszych oddziałach stosujemy częściową wymianę oleju, ponieważ jest to bezpieczniejsze, ponieważ jest to regulowane przez Z T F, a podczas niej wymienia się filtr, który przefiltruje resztki, które pozostają w oleju po jego wymianie. Jeśli właśnie przywiozłeś swoją maszynę lub jeśli ją kupiłeś i nie masz dokładnych informacji, czy olej w skrzyni biegów był wymieniany, czy nie, wszystkim zaleca się to zrobić, ponieważ jeśli olej jest przejeżdżany, to zużycie następuje znacznie szybciej. I również dla tych, którzy aktywnie używają swojego samochodu, lubią trochę pojeździć lub jeżdżą na chipie skrzyni biegów. Moim zdaniem poleciłbym wymieniać olej nieco częściej, co czterdzieści sześćdziesiąt tysięcy.
Ponieważ kiedy skrzynia biegów pracuje bardziej intensywnie, te tarcze sprzęgające łapią mocniej, odpowiednio generując nieco więcej oporu i trochę więcej metalowego pyłu. Dlatego olej lepiej wymieniać częściej. Z materiałów zawsze używamy filtra Original Z T F. Olej także Original Z T F, zarówno do sześciobiegowych, jak i ośmiobiegowych skrzyń biegów. I używamy oryginalnych tulei. W odniesieniu do W kwestii bezpieczeństwa tej procedury mogę powiedzieć tylko to, że w ciągu ostatniego roku wymieniliśmy olej sto osiemdziesiąt sześć razy w automatycznych skrzyniach biegów. Z złego doświadczenia mamy tylko jedną skrzynię. Dwa lata temu. Była to szóstka S P. Przyjechała do nas z bardzo dużymi korekcjami w pakietach. I po wymianie oleju w skrzyni biegów oraz zresetowaniu adaptacji ona całkowicie przestała funkcjonować. Ale są tu dwa kontrowersyjne punkty. Po pierwsze, miała bardzo duże korekcje przed wymianą oleju, a klient został ostrzeżony o ryzyku. W odniesieniu do tego, że może przestać działać. I zostały zresetowane adaptacje. Istnieją również dwa obozy ludzi, dwa obozy. Niektórzy mówią, że należy resetować adaptacje, inni mówią, że nie należy ich resetować. Moim zdaniem adaptacje należy resetować tylko w przypadkach, gdy skrzynia jest całkowicie rozbierana na nowych częściach. Ponieważ adaptacja, to logiczne, pochodzi od słowa adoptować i nawet podczas wymiany oleju skrzynia powinna sama dostosować się do nowego oleju. Ona ciągle zbiera korekcje, to nie jest jakiś stały parametr, to nie jest tak, że osiągnęła jakiś poziom w stosunku do waszego oleju i na nim pozostała. Ona ciągle zmienia swoje adaptacje. Jeśli chcecie, możecie przyjechać do nas na diagnostykę komputerową. Pokażemy wam korekcję po waszej skrzyni biegów. I przyjechać za tydzień, a dane mogą się zmienić plus minus. Podsumowujemy ryzyko znowu. Dla sześciu H P mamy albo pełną, albo częściową wymianę. Robimy częściową, ponieważ to właśnie ona jest regulowana przez Z T F, tak samo jak w przypadku ośmiu H P. I jeszcze w przypadku sześciu H P mamy różnicę w tym, że możemy wymienić tuleje mechatroniki i okulary, albo bez tulei mechatroniki i okularów. A teraz pokażę Wam, gdzie znajdował się spód w ośmiu H P, na przykład w naszym bębnie. A teraz przejdźmy do naszego stołu i pokażę Wam różnicę między spodami sześciu H P a ośmiu H P. Spód sześciu H P to ten tutaj, ma taki występ. Mają zupełnie różną formę, ale konstrukcyjnie są mniej więcej podobne. Jedyną taką znaczną różnicą jest to, że nie ma rurki doprowadzającej olej, a raczej jego zbierającej. Nie, i oczywiście nie jestem rewizorem, ale czegoś takiego w waszej skrzyni biegów nie polecałbym.
A tak wygląda nowy spód w osiem H P, to najczystsza pozycja przy wymianie oleju. Przychodzi z nową uszczelką, a w zestawie zawsze znajdują się również nowe śruby i nowa korka wlewowa. Piszcie w komentarzach, czy jesteście za resetowaniem adaptacji, czy przeciw. Możecie również zadawać swoje pytania dotyczące skrzyń biegów i jakiejkolwiek obsługi waszego B M W. Będziemy starać się dalej odpowiadać i nagrywać ciekawe filmy o waszym samochodzie.